Idiota. Okej, ci kurwa, ci wyjebał, kurwa.
Pierdolę.
To się zjebał.
Ja.
Jest Kacperek się zjebał.
Kurwa, wyjebię mu piłkę za...
Kurwa.
Na kosmos.
Nie, teraz trzeba się podzielić, kurwa.
Dwóch idzie tam.
Jeden, nie, zamknij pizdę.
Ja idę za Nielkiem.
Ale ja mówię tylko. Ja mówię tu.
Zamknij pizdę. Zamknij mordę, jebany czarnuchu.
Ty strzała.
Cisza! Dobra, zamknę drzwi.
Tylko w tym sensie Bartek by chciał zadzwonić.
Patrz, kurwa. Tam się światło, kurwa, chyba pali. A nie, to masz normalny korytarz, kurwa.
Tu jest sracz chyba.
Nie, tu jest
Patrz, masz że okno na drugą stronę, kurwa.
tak.
A to się może odbije.
Na wylot jest. Wątpię.
Tam po prawej jest Nestle, a po lewej jest
Jak chuj.
Dobra, Marko, weź śmignij.
ten.
Gdzie?
Jest okno na wylot.
Na drugą stronę, tu do Danielka.
Nielkiem?
Tak.
To ja z jednej strony jebniemy i z drugiej? No jednocześnie?
Nie, na przykład, żeby jedna osoba, czy dwie osoby obserwowały portiernię, nie? Jedna osoba drzwi, kurwa, a trzecia świetlicę.
Wow.
Okej.
Może zejdę.
Już mi się, kurwa, już mam wyjebane te przypieczenie.
Dobra, Paweł.
A Danielek napierdala w i teraz cisza, kurwa.
Ten był.
Może bez kitu wystarczy przekręcić.
Beka by była.
Dobra, co my robimy?
Pociągnąć jak już, bo one są takie w bok.
Gangster, co my robimy?
Dobra, idźcie pod to okno, to jest przeświet na drugą stronę i weź na obczajcie sytuację. No już!
Kogo gangster?
Chodźcie tamtędy przyjdziemy.
Nie, na razie czekamy.
Kurwa, mi się nie chce. Jeszcze kiedyś kurwające jak trzeba przychodzić ciągle.
No ten.
Czemu nie wyjebaliście od razu piły?
Po co, żeby nikt jej nie widział?
Na parapecie może nie zostać.
Tak, żeby się stoczyło.
Nie, tam są płaskie akurat.
Pamiętaj, kurwa, trochę. Prosto.
Ty, Buris.
<laughs> Co to było?
To jest stołówka.
Nie.
No,
Tak.
Tak.
no tak, ale... Jest trochę dziwne.
Przecież ja chyba bardziej tą znam szkołę, nie?
Bardziej, kurwa, ty chuju mały chodziłeś tam.
No ale chyba bardziej pamiętam.
Kurwa, gówno pamiętasz. A ja jestem jak słoń. <laughs> Nigdy nie zapominam. Nigdy nie pamiętam. <laughs> Po chuj oni tam poszli? Mieli dalej iść.
Zobaczcie teraz świetlicę, drzwi i portiernię.
No po chuj tu idziecie.
Świetlica, drzwi i portiernia. Świetlica, drzwi i portiernia.
Jaki mam czas?
Zerowy.
Zajebiste.
<laughs>
Ale szybka akcja, panowie, tu kurwa ten, no, ten.
Film się kończy.
Tak, kurwa.
Chuja widać. Weź to tak trz. I podpal od dołu.
Trzymaj.
Skąd Danielek miał off?
To jeszcze raz.
Byśmy mieli miotacz ognia.
Zabijemy stróża.
<laughs> Spalimy go. Jak czarownicę na stosie.
Kurwa. Równo kurwa chuja spalimy. Dobra, kurwa. Nie.
Co tam kurwa, święta inkwizycja i wyjebane.
Powiem ci, jakbyśmy taką serię filmików rzucili na YouTube'a, co się tutaj ze stróżem dzieje, to kurwa,
Pały by obczaiły szybko.
byśmy bana dostali, kurwa.
<laughs> Jakbyśmy go podpalili, no kurwa.
To było od lat 40.
Nie. Wyszedł.
Wyszedł?
Co? A co powiedział? Jak przypał?
Jaki kurwa przypał? Pierdolę ci, jaki przypał? Jaki przypał?
Jaki przypał?
Kurwa tak. Okej, światło zgasło, potem ktoś otwierał, zaczął drzwi i wyszedł.
Wyszedł stróż chyba, nie? Widział was?
Nie.
Dobra, Danielek został, zobaczymy.
Nie, to nie ma po co dalej uciekać.
Danielek!
Portierni światło zgasło. No. Oj.
Kurwa, ja się przestraszyłem, nie? To Danielek.
Chyba też mi zapierdala w koło.
Ła, kurwa, moje udo.
Ciekawe, jak się na YouTubie spodoba ludziom. Właściwie tak możemy zrobić masową fotę.
Jedna gwiazdka, kurwa.
<laughs> Pozdrowienia!
Pozdrowienia.
Na końcu taka fota.
Z Gdańska.
Pozdrowienia.
Nie, jesteśmy w Poznaniu.
Czyli nie było siadł.
Ej.
SP numer 8, imienia Przyjaciół Ziemi.
Pozdrowienia od chłopaków na rewirach. Ej, zemsta będzie słodka. Nic tam będzie trzyma.
Umrze podłożymy fotkę.
Ale tam nikt nie stoi?
Ja mi się wydawało, że ktoś tam szedł jednak.
Mi się wydawało, że tam ktoś stoi, kurwa.
Ja widziałem dziadka, jak wychodził, nie? Marko spierdolił, ja tam jeszcze pani.
Tak, kurwa, równo biegli.
Ja zostałem, Marko spierdolił.
Kilka minut jeszcze. Mamy kurwa wiesz.
Nie, jak jebany był dar, kurwa, drzwi tak przyjechał.
Duży, duży, bo jest. <laughs> Kupcie, bo jest.
Duży boję, kup się woła.
Dzięki.
<laughs> Bo mamy.
Nie taki jak ty kurwa stoi. Kupił ten.
Ale co, zobaczył w portierni? Poszliście i ktoś z was zobaczył?
No otwierał drzwi, za nami biegł.
<laughs> Typ jogging uprawia.
Masowa dzida.
Kurwa.
Jaka czterech kurwa i święto jedliny pierwszy spierdala.
Typ podchodzi, kosa, kosa.
Chociaż nie wiem, kurwa.
Jogging, kurwa.
Kurwa ma.
On się kurwa bardziej bał niż my.
Ale ma zgaszone światło.
Ale patrzcie, zapalił. Widzicie? Czy to się odbija tylko?
Odbija.
Odbija się,
Odbija.
Odbija.
odbija się.
<laughs> Ej.
Odbija ci. Pierdolę się.
On tego zgasił światło.
Będziemy kurwa.
Zgwałć go!
Antyterroryści!
Ruchaj go!
Pojebany jesteś. Cześć. To byłem ja, Marcin.
Dobra, kurwa, robimy
To jest zgwałcony.
Zamknij mordę.
akcję.
To byłem ja.
<laughs> To jest zgwałcony.
Nie, kurwa, trzeba go sprowokować.
<laughs> Rzućmy mu piłkę stąd, kurwa.
Wypierdol mu szybę, kurwa, wypierdol mu bułę. Podejdź spokój, że wyszedł, wypierdol mu bułę. Chcemy go zostać
Ej, to właśnie, zapukajcie w portierni, wy spierdalacie, a druga ekipa rzuca, kurwa, piłeczkę pod drzwi.
I zadzwońcie tym dzyndzlem tam. Nie, lepiej, idź zadzwoń tym. Dzyndzlem. Jezu, tam go nie ma.
To jest ryzykowne, bo
Jakie wielkie słowo. Nie spodziewałem się tego z twoich ust.
Danielek! Danielek, powtórz to.
to jest zbyt ryzykowne.
Bo jest! Bo jest! Bo jest!
Bo jeszcze kurwa wybiegnie i mnie pobije.
Kupcie, bo mamy. To jest nasz nowy motyw, kurwa.
Tanie, bo jest.
Kupcie, bo mamy.
Kupcie, bo jest.
Tanie, bo mam.
Dobra.
Duże, bo jest.
To teraz jaka akcja?
Taka, że idziesz i dzwonek i spierdalasz.
Danielek. Znaczy, Nowik. Używamy teraz pseudonimu.
Nowik.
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 A ja?
Kapi.
A ja?
Caprio.
A ja?
Mami.
Marko.
Mami.
Ej, Capi, Caprio, Marco.
Chris i Buszo.
Nie, Capi, Caprio, Kapicek, Kapic, Kopak.
Kapeć.
Nie, dobra, teraz idziemy po pseudonimach.
Kopeć, kurwa.
Nie, teraz idziemy po pseudonimach.
Nie legi.
Daniel, Daniel Kacper, pamiętajcie.
Nie.
Daniela.
Jedziemy po
Daniel Nowicki.
Znaczy,
pseudonimach.
Daniel Nowicki.
Daniel Wel, kurwa, Nowik.
Nie. To jest dynamit, pulpet, nie wiem. <laughs> Nie.
Ja jestem bomba.
Widać.
Widać.
Ej! Mam pomysł, ale głupi.
Ferdek, kurwa.
Powiedz jeszcze raz.
Danielek to...
Powiedz.
Mam pomysł, ale głupi będzie.
Na twojego ryja nie widać.
Danielek.
Niestety.
Dobra.
Dobra, Danielek będzie
Wstań pod latarnią, a nie kurwa się chowasz.
Ej,
pomysłowy chłopak, kurwa.
No mów, mów, mów.
no dobra, wyjebane. Tak, pamiętasz wtedy, Chris, jak my daliśmy tą piłkę?
Nie.
Ten tam, no.
Christos.
Ten, kurwa, po pseudonimach.
Chris.
No, co, słucham cię.
Tanie, bo jest.
Bierzemy piłkę, nie?
No, Nowicki, mów.
Tym UFO.
Nowik.
Nowik.
Nowicki wel Nowik.
Tym UFO, nie?
W tym UFO, nie?
Daniel Nowicki, Witosa 5B, kurwa, 30.
Mów.
Mów.
Mów, mów.
Tym do...
Ruf, ruf. Ruf, ruf.
Ty, a tu za nami lodowa.
20, nie 30. Zły adres podałeś.
Dobra, specjalnie, żeby go nie wkopać.
<laughs> Dobra, spoko.
No, Nowicki.
80 809 Gdańsk.
Dobra.
No, Nowicki.
Bierzemy piłkę, nie?
Nie, dobra, niech mówi, niech mówi.
Leki bez powiedział 30, nie 20, ale go wkopałeś, kurwa. Sam go przed chwilą wkopałeś.
No jaki ty jest debil!
Dobra, stuli,
Ja
Ej,
chuj,
pierdolę.
Morda.
bierzemy ten UFO.
Nowik, Marko,
Dobra.
Daj ten ofil.
Kacpi, Buso.
Wysyłajcie tam nasze...
Bierzemy, Sajdelka, bierzemy UFO.
Cicho! Teraz jest mowa do użytkowników YouTube'a.
Bierzemy. Bierzemy UFO.
Cicho. Goście z YouTube'a, wysyłajcie
Lodówa jedzie!
Idziemy na ulicę? Idziemy na ulicę, chuj.
listy kurwa na ten adres.
Danielek, stań na ulicy.
Jesz!
Gdzie?
Tam jest kurwa na
Na krawężniku.
Zaraz go tu się rozjebie.
Kurwa. Patrz jak skoczył.
To wolno jedzie.
Ale za kurwę. Nie, to nie lodowe. Patrz, zapierdala jebany.
To ten sam typ co wtedy.
<laughs> To wtedy kurwa się zatrzyma. Podjedzie, <laughs> zatrzyma się, wyjmie baseball i po nas.
Kurwa, bym się wyjebał przez ciebie.
Czarna bębka, kurwa mać, gangsta przyjechała.
Dla mnie to Mercedes.
Jeden chuj.
Chuj, niemiecki to niemiecki.
Bez kitu.
Dobra, Danielek, kontynuuj swój plan, ale
No nie.
Jeden nie wiem.
niech
Daj mi to UFO.
Jakie UFO?
No ten off.
Off!
Off!
No to off, nie?
Cicho! To jest nasz super nowy spray.
Dobra, off, nie?
To jest spray off na niekomary.
Patrz. Bierzemy to off, nie?
Na UFO.
No, ale nie psikaj mi się na razie, no.
Spray na
Na
Bierzemy to
UFO.
stróżów.
No, bierzemy na off.
Spray na UFO.
On powiedział, bierzemy na off.
Bierzemy to UFO.
Wiesz?
Czujesz ten znak i one lecą.
Off, masz.
Spray na UFO. Chuja, tak jak powiedział, bierzemy na off.
Bardzo. Off masz, nie? Proszę bardzo, nie?
Przełącznik na on.
Dobra.
Ale pod latarnią stań. Tam jak lubisz.
Dobra, ej. Daniel, tutaj
Okej.
Zapaliła się zielona lampka.
Dobra, i coś takiego. To jest off, nie?
Już nic nie widać.
Psikamy na to, nie?
No.
Na co?
Na piłkę.
No, dobra.
Balonu.
Podpalamy i rzucamy. I spierdalamy.
<laughs> Wow.
Podpalamy?
Ale w okno, kurwa, żeby wpadło do okna.
Przez zamknięte.
To się wybije.
Kurwa.
Ty. Kurwa, patrzcie tam. Ty, to jest on, nie?